Pero también se mira amor que puede hacer pilar Ktoś spytał mądrą kobietę, jak można powiększyć duszę, a ona odpowiedziała: robić zwykłe rzeczy z niezwykłą miłością. Nie, tak. Przestań. Czas spać, bo już późno. Nie. Mam jeszcze coś do zrobienia. Zobaczymy się jutro. Dobrze. Trzymaj się, kochanie. Uważaj na siebie. Fiu, fiu jesteś niesamowita. Wytrześlinę, bo zauważy, że na niego lecisz. Jestem taka podniecona. Przesadzasz. Przecież masz tak samo z Diego Bustamante. Straciłam dla niego głowę. Ja też. Wszystkie dziewczyny z klasy nam zazdroszczą. Tylko my chodzimy ze starszymi chłopakami. I to z takimi przystojniakami. Wiem, Bianka pewnie żółknie z zazdrości, bo kocha się w Roku, a on nawet jej nie zauważa. Jedaczka. My dwie jesteśmy niesamowite. Wciąż nie mogę uwierzyć, że ja, Dolores Fernandez, chodzę z Diego Bustamante. Już widzę siebie na przyjęciu u prezydenta, bo na pewno do tego czasu ojciec Diego zostanie prezydentem. Wyobraź sobie mnie w koronie, w długiej sukni. Lola, przestań marzyć. Czemu nie? Wyobraź sobie siebie jako żonę Diego i mnie jako żonę Giovaniego. Przepraszam? Możemy pogadać? Nie. Ja już idę spać, jestem bardzo zmęczona. Pamiętasz, fiu-fiu? Nie. Dobranoc. Nie, nic. Przerwałeś nam, ale trudno. Dobrze, że jesteś. Ja też mam ci coś ważnego do powiedzenia. Na jaki temat? Już wiem, że jesteś moim tajemniczym przyjacielem. Jak na to wpadłaś? Nieważne. Wtedy byłam sama, potrzebowałam przyjaciół. Ale już nie musisz. Przesyłać mi swoich głupich listów, bo wszystko się zmieniło. Jestem zupełnie inną osobą. Tak? Co to znaczy, że wszystko się zmieniło? Co robisz? Zostaw to. To bardzo drogie naczynia. Od razu widać, że są z bazaru. Skąd? Z bazaru. Coś ci powiem, nie dotykaj. To jak będziemy jeść? Dziewczynki, nie kłóćcie się. Przykro mi Almo, ale jesteśmy tu po to, żeby moje dwie kapitanki mogły się ze sobą dogadać i polubić. To byłoby możliwe tylko przed lub po lobotomii. Że co? Ja wiem. To operacja mózgu, po której jest się ogłupiały. Widziałam to w filmach. Ona myśli, że nic nie jarze, ale to nieprawda. Tak? Nic nie rozumiem. Powiedziała, że jesteśmy głupie. Spoko, nie muszą cię operować, bo i tak nie masz mózgu. Roberto? Koniec gadania o operacjach. Myślicie, że dziewczyny zaakceptują dwie kapitanki? Może zrobimy głosowanie. Prezentujecie dwa różne typy urody I zrobicie wrażenie na tysiącach ludzi Londynka i ruda, coś pięknego Tylko po to mnie tu ściągnęłaś? Wszystko cię wkurza, to straszne Zaraz wracamy Chodźmy do łazienki A ja? Co z tobą? Jesteś zła, bo jego ma dziewczynę nie odgrywaj się na mnie. Jestem Twoją matką. To nie ma nic do rzeczy. Jestem zła, bo bez sensu mnie tu ściągnęłaś. Żeby powiedzieć coś, co mogłam usłyszeć w szkole. Kochanie? Nie. Mama chciała, żebyś spróbowała tego. Tak, usiądź. Tatusiu. Specjalność kuloczego. Mówi Pan o sobie kuloci? Pycha. Co to? Pikantna kiełbasa. Przecież nie pozwalasz mi tego jeść. Zawsze musi być ten pierwszy raz. Stwierdziłem, że to posmakuje Twojej przyjaciółce. Spróbujcie. Wygląda jak ty. Pogubiłam się. Latałam za tobą, żeby wkurzyć Lupitę Wybacz, jeśli byłam słodka do bólu Nie przepraszaj Cieszę się, że wszystko się wyjaśniło i dobrze się czujesz Jednak coś mnie nurtuje Co znaczy, że wszystko się zmieniło? Wstydzę się Dobra

Nie odbierz tego źle, ale nie powinnaś się z nim zadawać. Nie traktuj tego poważnie. Daj spokój. Jest od ciebie starszy. 3 czy 4 lata różnicy to dużo. Diego ma inne zainteresowania. Nie myślę o tym. Liczy się tylko to, że się kochamy. I to bardzo. Diego kocha Roberta. Źle się stało, że chodzi z tobą. Tylko dlatego ci to mówię. Z każdym z nich coraz bardziej przypominasz Lupitę. To zaraźliwe. To ona cię do mnie przysłała? Nie chcę, żeby ktoś cię skrzywdził. Od kiedy Diego chodzi z tobą, żeby wzbudzić zazdrość w Robercie? Co ty gadasz? Że nie można mnie traktować poważnie? Że nikt mnie nie kocha? Przecież ci wyjaśniłem. Ani słowa więcej. To lupę cię przysłała. Ona się o ciebie martwi. To... Udowodnię tobie, Lupę i wszystkim, że ja i Diego się kochamy. To miłość.